Witam Państwa serdecznie w telewizji wPunkt. Moim Państwa gościem dzisiaj jest europoseł, pan Bogusław Liberadzki. Witam serdecznie.
Witam serdecznie pana, witam serdecznie naszych widzów oczywiście z, ze Strasburga, dzisiaj nawet słonecznego, choć, choć wczoraj był deszczowy.
Tak, z tą pogodą faktycznie różnie tutaj bywa. Przywitał nas dosyć taki szary Strasburg, ale chciałem przejść do tematów krajowych i zapytać pana o pandemię w Polsce. Niedzielski i rząd ogłosili w Polsce koniec pandemii, pomimo no, bardzo niskiego poziomu wyszczepialności, jednego z najniższych w Unii Europejskiej. Czy możemy dzisiaj rzeczywiście mówić o końcu pandemii w Polsce?
Na pewno nie możemy mówić o końcu pandemii w Polsce tylko dlatego, że rząd zadekretował, że ma być koniec pandemii. Już kilka takich faz przeżywaliśmy. Zdaje się, że w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku też był koniec pandemii, w związku z tym miały być wybory. Zdaje się, że kiedyś w ramach srogiej walki z pandemią był zakaz wstępu do lasu. Potem las okazało się, że nie jest źródłem tej pandemii. Ja wolę ufać wirusologom, profesorom, autorytetom, a jeżeli ich posługa, posłuchamy, to nie jest to koniec pandemii. Nawet nie jest to początek końca pandemii. Z kilku powodów. Powód pierwszy, zasadniczy. My wcale nie wiemy tak naprawdę, ile osób dziennie w Polsce choruje. Ponieważ te statystyki są zatrważające. Czytam wczoraj, że ostatniej doby zachorowało trzynaście tysięcy osób. Czytam dzisiaj rano, ostatniej doby zachorowało trzydzieści tysięcy osób. Badamy dziennie między sto dwadzieścia a sto pięćdziesiąt tysięcy osób. Kiedy we Francji badało się milion, w Niemczech podobnie badało się milion, no i oczywiście proporcjonalnie więcej, bo było ponad sto tysięcy zakażeń wykrytych. Patrząc na polską statystykę, my mamy taką regułę. Na każdych czterech zbadanych jeden na pewno jest chory. Na każdy, a bywało, że na trzech zbadanych jeden był chory. Czyli za mała próbka, wiadomo, dane są nie, po prostu niepewne i ponadto nie ma przesłanek wynikających z tego, że po pierwsze stosujemy rzeczywiście środki ostrożności. W Polsce się tych środków ostrożności nie tyle nie stosuje, co nie egzekwuje. Jak się nie egzekwuje, to się i nie stosuje. A proszę bardzo, wejdźmy w pierwszy, lepszy rzecz, której ja doświadczam co tydzień.
Na przykład na lotnisku z reguły nie wsiada się na pokład samolotu, tylko się dowożonym sam autobusem. W tymże autobusie są stłoczeni pasażerowie na cały rejs. I proszę mi, a jednocześnie są komunikaty, proszę zachować odległość, proszę być ostrożnym. To samo pociągów dotyczy, autobusów komunikacji miejskiej. Wiemy, że ludzie odmawiają zakładania maseczek. Czytamy często, że jest nawet postawa agresji, jeżeli na przykład kierowca autobusu czy motorniczy tramwaju prosi, proszę założyć maseczkę. Wyszczepialność, kolejna rzecz. Bardzo silne są ruchy antyszczepionkowe. Właściwie nie tyle silne, co głośne. Bo to jest różnica. Ja nie wiem, czy naprawdę ten ruch antyszczepionkowy jest silny, tylko jest bardzo głośny. I obawa rządu, żeby się nie narazić tym antyszczepionkowcom, bo przecież ich głosy mogą się przydać. I kolejna rzecz, która mnie nastawia bardzo sceptycznie, mianowicie, no, a oczywiście paszportów wiruso-, koronawirusowych w ogóle, co, coś takiego w Polsce praktycznie jest nieegzekwowane. A kolejna rzecz, która mnie nastawia bardzo sceptycznie, to jest takie przekonanie, że jeżeli my zadekretujemy, że pandemia odchodzi, to znaczy, że pandemia odchodzi, co wcale nie musi być prawdą. I dowód na to, proszę bardzo, my mamy, mieliśmy w szczytowych momentach sześćset siedemset zgonów dobowo. To w normalnym państwie jest nie do przyjęcia. Rodziłyby się od razu reakcje. To się, te, na to się nie możemy zgodzić. No teraz pan redaktor pyta, czy jesteśmy po pandemii. Jeżeli dzisiaj, o ile dobrze pamiętam, jest trzysta sześćdziesiąt osób zmarłych z powodu, to proszę mi nie mówić, że to jest po pandemii. To nie jest po pandemii, nie wiemy, w jakiej jest fazie i rozpoczęły się powroty z ferii szkolnych. I zobaczymy, jakie będzie. To ja uważam, że do piętnastego marca nie mamy żadnych podstaw deklar-, dekretować koniec pandemii, a po piętnastego marca się okaże.
No właśnie, ale Lewica, którą pan reprezentuje tutaj w Europarlamencie, zgłosiła projekt, dosyć odważny, niektórzy nawet mówią, że radykalny, wprowadzenia obowiązkowych szczepień w kraju. Jak wiemy, nie tylko rząd się do tego nie przychylił, ale także dosyć nieprzychylnie na to spojrzała reszta opozycji. Mówię tutaj o P S L-u, o Koalicji Obywatelskiej. Z czego to wynika, że klasa polityczna, no poza lewicą, jest tak sceptycznie do tego nastawiona? Może po prostu jakoś nie udało ich się przekonać?
Myślę, że są dwa czynniki. Po pierwsze, zbyt niska edukacja i kształtowanie świadomości w imię zasady, że ty nie chcesz się zaszczepić, no, można powiedzieć, twoja sprawa. Ale dlaczego masz zakazić kogoś obok siebie?
I dlaczego ktoś ma z tego powodu umrzeć? Czyli chciałoby się, żeby zwrócić i do umysłu, do świadomości, ale i do sumień w dużej mierze, bo przecież to jest w jakimś tam sensie do przyczyniania się do śmierci. I inny powód, ja myślę, że jest następujący. No każdy się obawia tych antyszczepionkowców, znaczy nie każdy, bo lewica akurat tutaj dosyć wyraźnie stawia sprawę, żeby się nie narazić, bo to jest potencjalny elektorat. Natomiast nie zdajemy sobie sprawy często z tego, że my sami sobie szkodzimy, bo przechorowanie kowida może pozostawiać bardzo negatywne skutki. I wiemy o tym, że to mogą być negatywne skutki dla układu oddechowego, ale to mogą być też negatywne skutki w ogóle dla sprawności umysłowej człowieka. I dlaczego my tego nie chcemy z tym się liczyć? To jest dla mnie trudne do zrozumienia jako takiego racjonalnego człowieka, czy zobowiązać wszystkich. Myślę, że można byłoby nie tyle zobowiązać, że każdy musi, bo to jest opór. Natomiast egzekwować dowód szczepienia, czyli certyfikat i świadectwo, został zaszczepiony ktoś drugą dawką, trzecią dawką. Mówisz, nie musisz się szczepić, ale pamiętaj, do restauracji nie wejdziesz. Pamiętaj, do kościoła nie wejdziesz. Pamiętaj, nie zaszczepisz się, nie weźmiesz udziału w jakiejś imprezie masowej. Pamiętaj, nie zaszczepisz się, na twoje miejsce pracy może być zagrożone albo możesz być zwolniony, ponieważ masz kontakt z ludźmi. No wyobraźmy sobie, że tak zwany front desk w biurze, urzędnik, do którego przychodzimy, zanim się dowiemy, do którego okienka po co, jest niezaszczepiony. No to jest potencjalne duże ryzyko, że on może zarażać. I w ten sposób proponuje się zwracać. Natomiast jeszcze raz bardzo bym chciał, żebyśmy w Polsce również używali argumentów. Skoro Duńczycy, Szwedzi, Finowie, Niemcy, Francuzi się wyszczepili, być może jest coś na rzeczy, bo niski poziom zaszczepienia jest na przykład w Rosji. I czy my chcemy być bliscy modelu rosyjskiego? Mam tutaj wątpliwości.
No tak, widzieliśmy nawet, że sama Rada Medyczna przy premierze rekomendowała tego typu rozwiązania, o których pan poseł wspomniał. Chciałem jeszcze na moment odnieść się do tego, co się dzisiaj dzieje w Strasburgu. Debatowana między innymi jest sprawa Pegasusa i afery podsłuchiwań, czy to polityków opozycji, czy dziennikarzy nie tylko w Polsce, ale także w Europie. I najpierw chciałem nawiązać do tego w polskim kontekście. Czy pan poseł uważa, że uda się przegłosować w Sejmie to, żeby tam komisja śledcza rzeczywiście powstała?
Jeżeli pan pozwoli, to a propos debaty w parlamencie jeszcze na jeden debatę zwróciłbym uwagę. To jest ta wystąpienie pani Christine Lagarde, pani prezes Europejskiego Banku Centralnego. Mianowicie pani prezes powiedziała, w strefie euro w ostatnim czasie mamy poziom inflacji pięć i jedna dziesiąta procent.
Na rok przyszły zakładamy, że to będzie w granicach dwa i pół procent, ale nie zwiększamy stóp procentowych, bo zwiększenie stóp procentowych to jest czynnik blokujący gospodarkę. Liczymy, że przez inne mechanizmy będziemy w stanie to osiągnąć. Te inne mechanizmy to jest między innymi Fundusz Odbudowy, które ponad dwadzieścia państw już z tego korzysta. To tak na marginesie może, ponieważ my no temu jakoś na to nie zwracamy uwagi, więc chciałbym, żebyśmy na to uwagę zwrócili, zwłaszcza w kontekście informacji w Polsce. Styczeń do stycznia poziom inflacji ponad dziewięć procent. Czyli zbliżamy się powoli, do, a wcale nie tak powoli, do dziesięciu procent. I jednocześnie podnosimy stopy procentowe i mamy zachwianie na rynku walutowym. Także być może warto od czasu do czasu spojrzeć na tego, jak to niektórzy z rządzących mówią, okupanta i popatrzeć, jak tutaj w strefie euro sobie z tym radzimy. Ale wracając do Pegasusa. Rzeczywiście w Parlamencie Europejskim jest następująca ocena. To rozwiązanie techniczne, notabene cała technologia bardzo skuteczna, tylko ma być stosowana w określonym celu. Cel zastosowania to są terroryści i zwalczanie terroryzmu. I wydaje się, że narzędzie bywa źle wykorzystane i tym razem mamy ten przypadek. To chociażby siekiera służy do rąbania drewna, ale patrząc w kroniki kryminalne, wiemy, że nie tylko. Więc żebyśmy tutaj po pierwsze pamiętali, do zwalczania terroryzmu, zagrożeń terrorystycznych i śmiem twierdzić, że na przykład urzędnicy państwowi nie są terrorystami w swojej masie. Adwokaci nie są terrorystami. Prokuratorzy nie są terrorystami. Nawet tak starannie dobrani po nazwisku, że to ma być ten adwokat, ten prokurator. To nie jest przypadek terroryzmu. Inni rolnik, który jest aktywny społecznie czy politycznie, coraz bardziej widoczny, też nie jest terrorystą. Więc z tego punktu widzenia tu w Parlamencie Europejskim, po debacie dosyć krótkiej, bo była zaledwie czterdziestominutowa, panuje następujące przekonanie. Jest to tak zwany misuse. Źle użyto tego instrumentu. Jest to inwigilacja społeczeństwa, jest to inwigilacja, która używana i podejmowana nie ze względu na kryterium zagrożenia bezpieczeństwa w sensie terroryzmu, ale z kryterium za, no, wyboru po prostu przeciwników politycznych. To nie jest do przyjęcia. I wobec tego wydaje się, że tu jesteśmy na dobrej drodze, żeby pewnie wyprzedzić Polskę w powołaniu komisji śledczej, dlatego że tak, ja Uważam, że mniej więcej mamy szansę, nieco ponad pięćdziesiąt procent, że taka komisja śledcza w polskim Sejmie powstanie. Dlatego, że władza udowodniła swoją inteligentną, dużą skuteczność, jeżeli chodzi o obronę swojego interesu. Więc być może i tutaj większość potrzebna albo do, do tego, żeby zablokować, lub nie, nie uzbieranie większości do tego, żeby uchwalić, być może to będzie ten przypadek. Natomiast no, sprawy nie unikniemy, dlatego że komisja stosowna przez Parlament Europejski jest już skład osobowy ustalony, będzie powołana, są przedstawiciele wszystkich grup politycznych, łącznie z konserwatystami i reformatorami, w tym jest polska pani poseł, dość wyrazista i z dobrym backgroundem, że tak powiem, w sektorze sprawiedliwości członkiem. Także spodziewam się, że ta komisja Parlamentu Europejskiego szybciej powstanie. Natomiast jest pytanie, czy będzie zakończona sukcesem. Widziałem program, bardzo intensywny, chyba około dwudziestu osób, instytucji, miejsc, które chce spotkać. Łącznie również z przedstawicielami, czy, czy przede wszystkim z, z przedstawicielami rządzących i panią marszałek Sejmu i rządem. No zobaczymy, jak ta agenda ostatecznie się ułoży. Natomiast sam raport i sam sprawa, że w tej chwili istnieje, źle świadczy i to jest niekorzystna wiadomość dla Polski i dla Polaków. Dlatego, że to może być potraktowane jako element łamania praworządności. Jeżeli by to było do pakietu praworządności dołączone, to to źle wróży środkom z Krajowego Planu Odbudowy i z wieloletnich ram finansowych. I o to się obawiam.
Właśnie jeżeli chodzi o tą komisję, to podstawowe pytanie, które przychodzi, jest takie, czy ona będzie w stanie rzeczywiście zobligować e, tych podejrzanych, tych świadków do tego, żeby oni przed tą komisją się stawili. Wiemy, że w Polsce, zajrzałem sobie do regulaminu komisji śledczych, kara za niestawienie się przed taką komisją to jest jedynie trzy tysiące złotych. Także możemy sobie wyobrazić, że postaci kluczowe z punktu widzenia dochodzenia prawdy, tego, co się naprawdę wydarzyło, no będzie trudne, bo ci ludzie po prostu nie będą do tej, po tą komisję prawdopodobnie się stawiać. Czy tutaj Parlament Europejski, Unia Europejska ma jakieś formy nacisku, które mogłyby faktycznie zobowiązać te osoby zainteresowane, osoby, które coś widziały, osoby podejrzane, żeby stawiły się przed komisją i żeby złożyły zeznania?
Otóż te trzy tysiące złotych, o które pan redaktor był uprzejmy wspomnieć, to dotyczy Komisji Śledczej Polskiego Sejmu. Nawet to już nie dotyczy specjalnej czy Komisji Nadzwyczajnej Polskiego Senatu. Natomiast wobec tej Komisji Parlamentu Europejskiego takiej sankcji po prostu nie ma. Także spodziewam się, że będzie to Z pewnym prawdopodobieństwem odmowa uczestniczenia czy zeznawania najważniejszych osób w państwie. To nie jest dobra wiadomość, bo mogliby dużo wyjaśnić. Natomiast samo sprawozdanie komisji tej parlamentarnej będzie oparte zapewne o fakty, które usłyszy. Jeżeli nie będzie faktów z drugiej strony, kontrargumentów ze strony rządzących, no to będzie obraz w jakimś stopniu wypaczony. Ale tak czy inaczej konkluzja może być taka. Praworządność w Polsce jest zagrożona. I to zagrożenie praworządności, to nieumiejętne czy, czy nie, może nie tyle nieumiejętne, co brak dobrej woli w prawidłowym wykorzystaniu instrumentu, jakim jest Pegasus, może oznaczać kolejną cegiełkę w tym całej budowli, która się nazywa nieprzestrzeganie praworządności w Polsce. Zresztą Pegasus stosowany był nie tylko w Polsce. Pamiętajmy, że ta komisja jedzie do Polski, wybiera się, ale inne państwa też mogą być objęte, jeżeli zaistnieje sytuacja, że Parlament Europejski uzna, trzeba tę komisję również wysłać do innych państw. Bo również powinniśmy się dobrze rozumieć, tu nie ma atmosfery antypolskiej. To jest atmosfera anty, ale nieprawidłowością. Atmosfera anty łamaniu praworządności, atmosfera anty inwigilacji obywateli, atmosfera anty łamania praw podstawowych, demokracji, swobód i używania tego typu instrumentów do walki politycznej, bo walka polityczna na innym forum winna odbywać się.
Właśnie, korzystając z tego, że jesteśmy w Strasburgu i rozmawiamy o sprawach międzynarodowych, chciałem jeszcze zapytać pana posła o to porozumienie, które zostało podpisane przez rząd w Waszyngtonie. Rząd zobowiązał się do bliskiej współpracy z Amerykanami, z koncernami amerykańskimi, jeżeli chodzi o budownię, o budowę elektrowni atomowych w Polsce. Czy uważa pan poseł, że to są właściwi partnerzy i czy to jest właściwy kierunek?
Chyba generalnie mamy dwa takie kierunki, o których możemy rozmawiać. To są Stany Zjednoczone i Francja. Teraz my nie mówimy o wielkiej elektrowni, do jakiej zwykliśmy sobie wyobrażać, bo to nie jest ten przypadek, póki co wciąż. Także kwestia budowy elektrowni jądrowej, tej prawdziwej, dużej, która by istotnie rozwiązywała kwestię czystej energii dla Polski, jest wciąż przed nami. I sądzę, że oba potencjalne państwa, jakoby ta, państwa, z których mogłaby pochodzić i technologia, i rozwiązania, są na tapecie. My tutaj mówimy o pewnym modułowym rozwiązaniu w zasadzie służącej dla jednego odbiorcy, czyli kombinatu górniczo-hutniczego. I sam krok, szukanie tego typu modułowego rozwiązania, tam o ile pamiętam siedem modułów ma być instalowane, jeden po drugim do roku dwa tysiące trzydziestego, Oznacza, że przynajmniej kombinat nie będzie używał energii brudnej, tej pochodzącej z węgla. A z drugiej strony przecież Turów jest bardzo blisko, prawda? Broniliśmy Turowa, no ale dobrze, że ten krok pierwszy jest zrobiony. Uważam, że to może nasz miks energetyczny z czasem poprawić, tylko jeszcze raz podkreślam, to nie jest istotne rozwiązanie, jeżeli chodzi o zużycie energii elektrycznej. Dwa, co jest bardzo istotne, to jest wejście efektywnie na ścieżkę wychodzenia z węgla. I w jakim stopniu ono może być wymuszone, bo rozwój sytuacji Rosja w Ukrainie może oznaczać, że na przykład Rosja nie będzie nam sprzedawać węgla, a przecież naszego węgla brakuje, więc tutaj może być tendencja do tego, żeby przyspieszyć ten miks energetyczny. No i wreszcie, co jest bardzo ważne, powinniśmy bardzo wyraźnie ludziom powiedzieć, że te różne propagandę, którą widzimy, że sześćdziesiąt procent każdym złotym płacone za odbiór energii elektrycznej to jest z powodu Unii Europejskiej, że to jest nieprawda. Pierwsza i zasadnicza rzecz to cena za prąd, którą płacimy jako użytkownicy, a ta, która wychodzi z elektrowni, koszt produkcji, różnica jest czterdzieści jeden procent. Więc to są gigantyczne zyski realizowane przez państwowe koncerny produkujące energię. No i te zyski oczywiście prawdopodobnie powinny być reinwestowane w inne rozwiązania, no ale nie wiemy w tej chwili, jak one krążą. Drugi czynnik to jest emisja, handel emisjami. Tak, kiedyś tona emisji kosztowała pięć euro, pamiętam rok dwa tysiące siódmy, dzisiaj dziewięćdziesiąt pięć euro. Tyle tylko, że te pieniądze z handlu emisjami wpływają do budżetu państwa. I rząd powinien wytłumaczyć opinii publicznej, co zrobiono. Na przykład z trzydziestoma miliardami złotych, które budżet państwa uzyskał z handlu emisjami w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, na co te pieniądze poszły, bo ideą było, te pieniądze gromadzimy po to, żeby za te właśnie pieniądze zmieniać miks energetyczny, żeby budować produ-, produkcję energii elektrycznej ze środków czystych, odnawialnych. Czyli nie, nie uskarżajmy się na to rozwiązania, bo to jest rodzaj mechanizmu i środki, które mają przeznaczony cel. Jeżeli inaczej te środki przeznaczyliśmy, to by trzeba społeczeństwu powiedzieć, te środki przeznaczyliśmy na coś innego i w związku z tym dalej płacimy. Więc z tego punktu widzenia wydaje się, że taka zwyczajna rzetelność jest potrzebna.
No właśnie, tylko rząd chyba nie chce się przyznać, na co te pieniądze przeznaczył.
Natomiast
Ale ja się zastanawiam jeszcze, co zrobi Lewica, gdy przyjdzie ponieść rękę za elektrowniami atomowymi w Polsce. Rozumiem, że tego typu inicjatywy, z którymi tutaj wychodzi PiS, mogą liczyć na poparcie Lewicy.
w tej chwili trudno powiedzieć, jest, że tak powiem, w ciemno, dlatego że miks energetyczny powinniśmy mieć pewną wizję. Jeżeli schodzimy z węgla, to pytanie, w co wchodzimy? Na pewno nie energia atomowa, całą, cała produkcja energii w Polsce. Miejmy na uwadze to, że to ani nie jest bardzo szybkie rozwiązanie, ani nie jest takie bezpieczne w eksploatacji, są ku temu wiele ograniczeń, wiemy, znamy różnego rodzaju przypadki, kwestia doboru dobrej technologii, ale także potrzebujemy się liczyć z tym, że mamy różnego rodzaju możliwe źródła, chociażby słynne wiatr i wiatraki. Od roku dwa tysiące szesnastego praktycznie no prawie że zabiliśmy tę budowę wiatraków. Mamy różnego rodzaju inne rozwiązania, których też nie sprzyjamy. Była koncepcja prosumencka, że sobie instaluje rozwiązania na własne potrzeby gospodarcze, a nadwyżkę sprzedaje do sieci. Też nie można teraz sprzedawać do sieci, więc potrzebne jest, wydaje się, swego rodzaju przemyślenie od nowa, przyjęcie pewnej strategii. No i wciąż oczywiście musimy także rozważać możliwości ewentualnie w jakimś stopniu produkcji energii, zwłaszcza na potrzeby lokalne, czy to ciepło, czy, czy elektryczność, być może z gazu, bo Komisja Europejska uznała przecież gaz jako środek ekologiczny, sprzyjający przynajmniej w okresie przejściowym do roku dwa tysiące trzydziestego zmniejszeniu emisji, zwłaszcza C O dwa. A zatem z tego punktu widzenia zależy, panie redaktorze, co będzie zaproponowane przez rząd, jak to będzie wyglądać w sensie całościowego rozwiązania energetycznego. No i mamy kwestię budowy czy modernizacji sieci przesyłowych, bo przecież to jest zaniedbany bardzo obszar też sieci przesyłowe energii elektrycznej. I ja liczę się z tym, że tak, po pierwsze rząd skorzysta, o ile będzie można skorzystać ze względu na praworządność, z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji Energetycznej. To jest ponad trzy i pół miliarda euro, które stoi dla Polski dostępne teoretycznie po spełnieniu oczywiście warunków praworządności od ponad roku. Że rząd również skorzysta z koncepcji transeuropejskich sieci energetycznych, bo z tym można wiązać możliwość finansowania linii przesyłowych prądu. I jednocześnie, że rząd wykorzysta wszystkie możliwości, które się wiążą również z Zielonym Ładem, który Zaakceptowaliśmy w swoim czasie. Tyle tylko, że teraz próbujemy wahać się, czy podpisaliśmy wreszcie to porozumienie paryskie, czy nie podpisaliśmy, ale podpisaliśmy. Czy Zielony Ład? Podpisaliśmy. I to są rozwiązania, które pamiętajmy, i tu zwracam się i do klubu naszego, że jeżeli nie wyjdziemy z tej brudnej energii, każda usługa eksportowana, każde dobro eksportowane będzie ciągnąć za sobą tak zwany ślad węglowy. To znaczy będziemy obciążani przy eksporcie dodatkowymi kosztami, opłatami w związku z tym, że nie jest to produkt czysty. A z punktu widzenia gospodarczego to jest niebezpieczne rozwiązanie.
Gdyby lewica dzisiaj rządziła, to wtedy jak wyglądałby ten idealny miks energetyczny?
Nie ma czegoś takiego jak idealny miks energetyczny, dlatego że my nie możemy powiedzieć, że z osiemdziesięcioprocentowego udziału węgla w produkcji prądu w roku dwa tysiące trzydziestym dojdziemy do zera, bo idealny to jest o pięćdziesiąt pięć procent mniejszy, więc my musimy sobie przyjąć jakąś własną ścieżkę dochodzenia. To prawda i ta do dwa tysiące trzydziestego roku sądzę, że ta redukcja, wychodzenie z węgla powinna, takim punktem odniesienia mogłoby być samowystarczalność produkcji węgla w Polsce. Bez importu z Rosji, a tak naprawdę z, przecież z Donbasu ten węgiel głównie pochodzi, bez importu skądkolwiek indziej, a te nasze zasoby własnej produkcji, a własna no jest dużo mniejsza niż wynikają potrzeby. I tego typu argumenty wnoszone w Brukseli, w Komisji Europejskiej, byłyby argumentami przyjmowalnymi. Nie budujemy nowych kopalń, na to dochodzimy do pewnych z możliwości eksploatacyjnych, chociażby Turowa, i że dalej nie będziemy w, to, w tym kierunku. I zresztą to są też zasoby, pamiętajmy, nieodtwarzalne, nieodnawialne, tylko jednorazowego wyczerpania i potem już zostaje. I szedł.
Ale budujemy elektrownie atomowe, czy nie?
To właśnie jest to pytanie na początku, czy się zgodzimy na to, że, że na ten miks, czy na przykład są elektrownie atomowe, czy elektrownia atomowa, zależy jakiej mocy, że mówimy o ewentualnie elektrowni gazowej, bo to jest system, który zapewnia pewne stabilne minimum albo też uzupełnienie, bo pamiętajmy, że są czasy czy dni flauty. Nie ma wiatru, więc elektrowni wiatrowych wtedy nie osiągniemy potrzebnej mocy. Jest wtedy trzeba włączyć ten zapasowy system. I to jest właśnie decyzja, którą musimy podjąć. I ja nie chciałbym tu, siedząc w Strasburgu, mądrzyć się na ten temat, jak to powinniśmy rozwiązywać w Warszawie, bo to byłoby zbyt łatwe, to byłoby być może nawet nie do końca eleganckie. Musimy trzymać się ziemi rzeczywistości, nie możemy spowodować negatywnych skutków gospodarczych poprzez no, decyzje czy deklaracje bez stosownej analizy technicznej, technologicznej, ekonomicznej, wreszcie finansowej. I energia elektryczna jest tym czynnikiem, który, bez którego nie da się żyć. Ona musi mieć rozsądną cenę, za którą, którą będą w stanie zapłacić mieszkańcy Polski, Polacy, ale także przemysł w Polsce.
Na to chyba liczymy, żeby te ceny w końcu się unormalizowały i żeby Polacy nie musieli wydawać znacznej części swoich zarobków na media, na ogrzewanie swoich domów. Także to będzie tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wyjaśniliśmy Państwu trochę spraw międzynarodowych, europejskich, porozmawialiśmy o energii i moim i Państwa gościem był europoseł Lewicy Bogusław Liberadzki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu i również bardzo apeluję. Trzymajmy się Unii Europejskiej. W Unii Europejskiej są możliwości znalezienia rozwiązań dla nas korzystnych. Dziękuję. Dziękuję.